Pobudzone ucho. Nauczanie domowe. 13 kwietnia. Księga proroka Izajasza, rozdział 50, wersety od 4 do 9. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? Ucho jest organem odbierającym, ale tutaj staje się czynne, gotowe, zachęcone i pobudzone do słuchania, do funkcjonowania takiego, do jakiego zostało stworzone. Właśnie takie aktywne przyjmowanie jest cechą ucznia. To, co pozornie bierne, pozornie nastawione tylko na to, żeby przyjmować, staje się bardzo zaktywizowane. I wtedy to ucho, które jest symbolem całego człowieka, rozumie, że argumenty są po stronie mistrza i że to on ma głos decydujący, przemawiający, przekonujący, niosący najistotniejszą treść, bo przynosi przesłanie, które ożywia. Dlatego każdy uczeń od czasu do czasu musi sobie to na nowo przypomnieć. Musi odrobić po raz kolejny lekcję słuchania. Po co? Aby zobaczyć, że Bóg każdego rana pobudza takie ucho. Każdego rana napełnia je treścią. Każdego rana przychodzi z pomocą, tym słowem krzepiącym. I właśnie dlatego otwarte ucho to symbol uczniowskiej misji i powołania. Dzisiaj zadaniem niech będzie czas szczególnego słuchania. Wyznacz sobie takich 15 minut, w których będziesz tylko słuchał. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.